Hejka kochani, tutaj TocaKitty Gra. No dobrze, na samym start powiemy, żebyście zostawili łapki w górę i subskrybowali nasz kanał, w sumie, no, ten kanał. Pisaliście nam, kom- żebyście nam komentarze pisali i oglądali wszystkie nasze inne odcinki z Lenką, z Marysią i ze mną. Oraz też ten z Robloxa. No właśnie, a teraz jeszcze was wam dziękujemy za trzydzieści subskrypcji. No i właśnie na te trzydzieści subskrypcji, w sumie mamy teraz trzydzieści trzy, też ba- bardzo tym nowym trzem, trzem osobom dziękujemy za te subskrypcje. I właśnie na te trzydzieści subskrypcji, w sumie trzydzieści trzy, zbieramy krampeciki! No dobra, więc myślę, że możemy zaczynać. No dobra. I idziemy do szkoły, do której będę chodziła za dwa lata. No a ja za rok. A ja za trzy lata. To rusza... Oj, to ruszamy. Ojejcie, no już jesteśmy, ale zapomniałyśmy wziąć pudełka. To nic, możemy przecież wziąć to, tylko opuścimy te jakieś zaproszenia. Co to w ogóle jest za zaproszeniem? Ktoś umie czytać? E, ja umiem trzy literki, A, B, C. No, a ja umiem całe abecadło. No to ty nam możesz powiedzieć, ja nie umiem ani jednej literki. Oj, sorki. Dobra. To jest... Co tutaj piszę? Tutaj piszę Z A P R O S C, znaczy Z E N I E. Nie rozumiem nic z tego! Dobra, obojętnie. Ty noś, bo ty jeszcze nic nie nosiłaś, tleniuszku. No dobra. <laughs> No dobra, to otwieramy. No i zobaczcie, widzowie. No i jakby ten sekret mało kto zna. Zobaczcie. Te książki się przesuwa. I się naciska ten guzik. Tada! I mamy takiego trochę strasznego krempeta. Nie wiem, czemu mi po- przypomina Grina z Rainbow Friendsów, bo ma takie cacki <laughs> i jest zielony. No właśnie.
No dobra, na pewno nasz krampet jest głodny. No właśnie, na pewno nasza reszta krampetów też. No to musimy je nakarmić tutaj w tej jadalence. Ja też jestem głodna. Niam, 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 niam. Ty żarłoku, zostaw coś dla nas. Dobra, i dla naszego krampeta damy sobie właśnie to. No dobra, no to teraz ty trzymaj. Nie, nie, nie. Ty sobie to trzymaj. Aha, no to musimy jeszcze może ten koszyczek wziąć dla naszych krampetów innych. No dobra, to ja go będę nosić. To idziemy, no właśnie. Już jesteśmy, a gdzie? No, na stacji pociągowej. No nie wiem, jak to się zwie. No dobra, najpierw trzeba się ale tutaj spiąć. Hop, hop, hop. I trzeba ściągnąć tego diamenta, ale on jest drogocenny. I tego krampeta też. No dobra, o, pewnie mu się chce pić. Musimy mu dać to kakałcio. A co tu jest? <laughs> Patrzcie! A co to jest za, no, co to była za litera chyba? E? Nie, to jest F. A no to podobna jakaś chyba. Dobra, pakujemy tego krampeta. I tego diamenta też, bo on jest drogocenny. Jak go sprzedamy, to będziemy milionerkami. No właśnie. Wy nie wiecie, co to jest. To jest najgorsza ocena, którą można dostać w szkole. Czyli jakby pała. Ach, ja tego nigdy nie dostanę za te trzy lata. No, ja mam nadzieję, że ja też nie. A ja dostanę. Nie no, żartuję. Dobra. Ej, może rzucimy to w kogoś? Możemy rzucić to. Bem, rzucimy na tą gitarę. Ała, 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 ała. Ale to było zabawne. Co ich tak boli jeden papierek? No dobra, idziemy? No tak, idziemy, idziemy. To już jesteśmy w naszej wyspie krampetów. No to dalej, rozpakowywuj te krampety. Aha, i od razu tego diamenta też, ale go trze-, trzeba bardzo ostrożnie. Musimy go dać w jakieś specjalne miejsce. Go musimy gdzieś dać tak, tak bardzo zakrytego. Może tu? Nie, tutaj się nie zmieści. Nie no.
Musimy go, go gdzieś schować. O, tu. To jest jakby taka coś dla krampetów, taki statek, w którym można lecieć. I zamykamy. Dobra, to będzie jakby nasz tajemny schowek na diamenty i jakieś inne drogocenne rzeczy. No dobra, postaw im to tu. One będą sobie jadły. Idziemy. Tak! Teraz jesteśmy na lotnisku, widzowie. No dobrze, musimy iść tutaj. Ja chcę kole. Mniam. A ja chcę tego krampeta słodkiego, żółtego, takiego. Dobra, bierz i czekoladę. Ty też chcesz coś? Tak, ja, ja co ja chcę sobie wypić albo zjeść. Może mleczko. No dobra, to idziemy. To już jesteśmy. W samym miejscu, w moim ulubionym miejscu, moim ulubionym miejscu, naszym też, no ale nie wariuj tak. I tu jest właśnie taki robot. Myśmy na, tak w ogóle nacisnęli na ten guzik. No dobra, no to jedziemy na górę. Jej, bajo! Jedno pytanie, czemu przed chwilą było tak jasno? Ehm, no tak, to leży dlatego, bo przez to, że byliśmy w miejscu, gdzie było bardzo jasno, gdzie było dużo świateł. Aha! Tutaj jest też krampet, tylko niestety nie wiem gdzie. Może tu, może tu, może tu, może tu, może tu, może tu. Może tu, może tu, może tu. <laughs> Dobra, jedziemy na drugie piętro. Czy tutaj jesteś, krampecie? No chyba nie, jedziemy na dół. Jesteśmy na dole, bo już chyba wiemy, jak to było. Zobaczcie, tutaj są takie guziki. Hop, hop. Tada!
Czy myśmy akurat pomyliły krampeta z diamentem? <laughs> Chyba tak! Dobra, obojętnie. Damie- diamenty są dla nas super. Już jesteśmy w następnym miejscu, ale zobaczcie, jak ten diament świeci, nam trochę oświetli drogę. Tutaj jest krampet. No dobra, to idziemy dalej. Ach, jeszcze prośba do was, widzowie. No bo jak wiecie jeszcze, gdzie są jakieś inne krape- krampety, to błagam, napiszcie nam. No to może jakby na następny raz będziemy wiedzieć. <clears throat> Dobra, no tutaj przesuwamy te papiery. Otwieramy to. Tutaj mamy jakby tego krampeta, troszkę jakby starszego. To już jesteśmy, no właśnie. To run, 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 run. To jacyś tam te słynni piosenkarze. No właśnie, tylko musimy jakby znaleźć list, w której kolejności trzeba zrobić te. A obojętnie. Nie chciałam tą pani przesunąć. No dobra, musimy chyba znaleźć tą kartkę. Może tu gdzieś jest? Wyrzucimy te portrety. Bo na pierwszym piętrze są też krampety. Już jesteśmy. My trzy dziewczyny, my już jesteśmy. I tutaj jest jakby też jeden krampet. A nie, to nie jest ta kartka. I jak nie był tutaj żaden update. A, to jest ta kartka. To są te krampety. No dobra, bierzemy tą kartkę i idziemy z powrotem. No dobra, jesteśmy na miejscu.
A trzy razy. Raz, dwa, trzy. Dwa razy. Raz, dwa. Trzy razy. Raz, dwa, trzy. O! <laughs> Ale się przesunął. To... A nie. Jeszcze raz musimy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I, ra, i raz, dwa, trzy. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. A, tutaj jesteś, ty krampecie, ty chciałeś się przed nami ukryć. Ty jeden. To już jesteśmy, drodzy widzowie. No dobra, ale najpierw musimy to wyrzucić, bo to jest nam już niepotrzebne. I tutaj właśnie jest taki bardzo fajny kran. I do niego jakby taki cały budynek. Bierzemy ciebie, ty sportowcu. I idziemy na drugie piętro, bo tam jest też fajny krampet z takim kółkiem. No dobra, no to tutaj będzie nasz jakby ostatni krampet. No już ten odcinek jakby się mega długi robi. No dobra, bierzemy. Jej, mamy syrenki ogon. Znaczy ogonie... O, syrenie ogony chciałam powiedzieć. Cały czas mówię ogonie syreny. <laughs> Cały czas bierze Marysia swoją kartkę. No dobra, to już się tutaj pożegnam. To zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, oglądajcie inne odcinki, głosujcie na naszej, no, community i bye!